Cześć wszystkim, to są kompania Realtor 3D. My teraz znajdujemy się w miasteczku Valencia i mamy na sprzedaż jedno mieszkanie 174 tysiące za 65 m2. Tu są dwie sypialnie, dwie łazienki. Mamy tutaj taką łazienkę. Chciałem powiedzieć, że jest mieszkanie wyremontowane, nic nie potrzeba robić, ale potrzeba dokupić meble, bo sprzedają bez meblów, tak? Coś zostaje, ale to potrzeba już gadać temu, kto by chciałem kupić. Tak wygląda sypialnia. Mamy jeszcze szafkę montowane, tak. To się znajduje w Patraixie. Bardzo ładne miejsce w Walencji. Mamy tutaj jeszcze taką kuchenkę. Jest wszystko wyremontowane. Nic nie potrzeba robić. Idziemy, zobaczymy, co mamy jeszcze. Tak wygląda widok z naszego okna. I idziemy teraz do salonu. Mamy duży salon, to faktycznie przy wejściu. Mamy jakieś sofę, tu jakieś stoły też montowane, szafki, ale może to wszystko będzie zabrane, no ale widać, jak to są teraz. Możemy później to dostawić albo za jakąś kwotę dodatkową zostawić wszystko jak są. Tak wygląda tarasik. Mamy posprzątany, duży. Tak, możemy coś tu zostawić. Tu zostawili stole. Tak wygląda wejście do naszego budynku. Jest posprzątany, duży. Mamy tutaj dwie windy, co jest bardzo dobrze. I tak wygląda nasz budynek na zewnątrz.